Cześć, witajcie na kanale IThardware. Dzisiaj po raz kolejny będzie mały materiał wideo i będzie to również uzupełnienie testu. Tym razem nie będzie to samochodzik RC, a będą to drony. Drony marki uGo. Mam tutaj takie dwa modele. Jeden jest składany Sirocco, to jest ten czarny, i drugi zielony, troszkę tańszy za 250 zł, model Mistral 2.0. Czym one się charakteryzują? Przede wszystkim uGo Sirocco jest bardziej, można powiedzieć, kieszonkowy, aczkolwiek w kieszeni nie zmieści się, ale ma składane śmigiełka, składane ramienia od śmigieł i posiada kamerę HD. Oczywiście slot na kartę pamięci, także bardzo fajnie się nim lata. Jest fajnie, bo jest widoczny z daleka. Te dwie białe diodki przypominają właśnie trochę tak po korpusie DJI Mavic, jak dobrze się, o ile się nie mylę. Drugi trochę tańszy, też przypomina troszkę popularnego producenta dronów. Generalnie drony są tanie, to są bardziej zabawkowe rzeczy, które kosztują do 300 zł, są bardziej dobre na początek, także nie ma co się spodziewać, żebyśmy nagrywali nimi jakieś super filmy lub robili jakieś super zdjęcia. Aczkolwiek tym no, trochę bardziej już coś widać i nawet możemy nad domem spokojnie przelecieć i coś tam sobie ponagrywać, ale bardziej zabawowo, nie są takie szczegółowe zdjęcia czy materiały wideo. Jedynym plusem jest to, że możemy nagrać bezpośrednio na kartę pamięci tutaj pod baterią. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Jest możliwość zamontowania takiej karty pamięci, karty SD. Natomiast ten tańszy model niestety ma bardzo słabą tą kamerę, jakość jest, no powiem szczerze, kiepska. Także nie ma się co spodziewać jakiegoś tutaj szału. Jest to mały dronik, bardziej do nauki, bardziej do zabawy dla kilkunastoletniego dziecka albo dorosłego, żeby zobaczyć i ewentualnie złapać bakcyla na coś większego. Jak się tym lata? Jak się tym lata, zobaczycie za chwilę. Czy bym polecił te drony? Czarnego bardziej. Przede wszystkim te białe diody LED dobrze pokazują jego pozycję i można łatwo zlokalizować, czy jest przodem do nas, czy tyłem do nas. Fajnie się nim robi akrobacje, dobrze się nim steruje, no i przede wszystkim nagrywanie wideo jest trochę lepszej jakości. Mistral 2.0 dużo lepiej się nim steruje, bardzo łatwo reaguje i leci tam naprawdę, gdzie chcemy. To jest jego największa w zasadzie zaleta. I największym minusem jest to, że tutaj pod silnikami ma otwory wentylacyjne, on jak wpadnie w piasek i wpada w trybiki, no niestety trzeba go rozbierać i czyścić, no bo niestety nie działa tak jak powinno, a szkoda trybików, żeby się uszkodziły. Dziękuję Wam bardzo za to, że mnie oglądaliście. Oczywiście zapraszam na IThardware, zapraszam do przeczytania tekstu pisanego. No i co? Następny tekst będzie już o kulerze. Także zapraszam, widzimy się.